Przekraczamy magiczną cyfrę w polówce. Będzie dwójeczka, czy nie będzie w końcu? No dawaj, panie, dawaj. Magiczną cyferkę. Jest, mamy to. <laughs> Takie coś to już widziałem z 4 razy, może 5 razy w życiu, ale nie było telefonów, także ładnie poszło. Dwójeczka z przodu. I w Polsce już takie auto już jest nie za bardzo, bo już ma 200 tysięcy, a nie ma 170. <laughs>